Dzień dobry, śniadankiem. Najprostsze na świecie serek wiejski z posypką rozkosznego, która jest genialna. Zwykłe kanapeczki z chlebkiem żytnim, warzywka, herbata. Ja zabieram się za pracę, a córka za Garfielda. Dzień dobry kochani, witam się z Wami serdecznie. Słuchajcie, ja gonię czas, nie było mnie trochę, ale tak szczerze mówiąc totalnie nic się nie działo, ponieważ ja dużo pracowałam. Zuzia była u taty, a ja swój wolny czas tak naprawdę poświęciłam na pracę i to jest po prostu szaleństwo. Praktycznie nic nie robiłam, ponieważ gonię czas, gdyż zaczynam urlop. A wiecie, jak to jest z urlopami, nie? <laughs> Fajnie się idzie i nie myśli o pracy przez 2 tygodnie, a później przez następne 2 tygodnie praca nie ma końca i przed urlopem praca nie ma końca, bynajmniej tak jest u mnie. Także naprawdę zasuwam jak mróweczka. Zuzanka jest teraz w domku i bardzo, słuchajcie, dzielnie znosi i organizuje sobie czas, kiedy ja zajmuję się pracą. Naprawdę bomba. Dzisiaj o, na przykład złożyła ostatni zestaw już podobno Lego. To jest jakiś samolot, który może lądować na wodzie.
Wodny samolot.
Wodny samolot. Tak, ja już bym chciała w piątek nie pracować. Co prawda wyjeżdżamy dopiero w poniedziałek nad nasze piękne polskie morze. I przyznam się szczerze, że jestem pełna obaw, no bo w Łodzi pogoda no taka paskudna, mogę powiedzieć generalnie, bez owijania w bawełnę. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy no faktycznie jeszcze nie padało, słuchajcie. Ale chyba pojedziemy w piątek i w sobotę do naszego pieska Czejsika, który jest na działce u dziadków. Odwiedzimy też dziadków, a wrócimy już w sobotę po południu, żebym rozpoczęła pakowanie i w poniedziałek z samego rana ruszamy nad nasze polskie morze. Generalnie plan jest taki, że jedziemy na pierwszy tydzień w miejsce, które obie z Zuzią uwielbiamy. Zobaczycie gdzie. Nie chcę na razie zdradzać, natomiast absolutnie jest to miejsce, które zajęło wyjątkowe... Jest to miejsce, które zajęło wyjątkowe miejsce w moim sercu, no ale taka jest prawda. A później jedziemy na tydzień z naszymi przyjaciółmi, wynajęliśmy dom w miejscowości, w której nigdy wcześniej nie byłam, w Jantarze, słuchajcie. Ja tylko słyszałam o niej, ale nigdy nie miałam przyjemności tam być. Co prawda kawał drogi mamy do przejechania od punktu A do punktu B, no ale ahoj, przygodo, słuchajcie.
Pierwsze wakacje naszym nowym autem, także no jestem ciekawa generalnie, jak to będzie, ale faktycznie nie mogę się doczekać. Także taki plan mamy na ten tydzień. Dzisiaj, słuchajcie, po mojej pracy, a już w sumie skończyłam, jeszcze jedna sprawa mi się aktualizuje. Jedziemy do Ikei. Jedziemy do Ikei na klopsiki. I słuchajcie, jestem tak roztargniona, że wyrzuciłam ostatnio obieraczkę do warzyw. Moją ukochaną, ulubioną, nie mogę jej znaleźć, więc podejrzewam, że zrobiłam to, co nie pierwszy raz już, czyli wyrzuciłam razem z obierkami, a ja bez niej nie potrafię żyć, więc jedziemy również po obieraczkę. No i może coś znajdziemy fajnego do ubrania dla Zuzanki, no bo to już wiecie, to już nie jest tak, że ja mogę wybierać ciuchy. Tu Zuza rządzi, co prawda i tak samowolnie. No widzicie, ja już skończyłam robotę, a oni dzwonią i dzwonią. Dobra, ja już, słuchajcie, jestem. Także dzisiaj planujemy podjechać do tej Ikei i może Zuza coś sobie upatrzy, no bo tutaj kryteria już są mocno zawężone. Najlepiej by był kolor czarny, bardziej czarny lub najbardziej czarny. Absolutnie nie może być nic różowego. Ja Zuzę namawiam na kolor czerwony, bo uważam, że to jest najbardziej twarzowy kolor dla Zuzanki i sama tutaj troszeczkę się porządziłam i zamówiłam parę czerwonych ubranek. Plus zamówiłam troszeczkę galowych ciuchów, ponieważ okazało się, że Zuzia wyrosła z wszystkich białych bluzek, spódniczek granatowych itd., itd. Ale powiedzmy, że to już ogarnęłam. I chyba to wszystko, co potrzebujemy. Nie mam tutaj nic więcej na liście. Jutro jedziemy, słuchaj, na spacer po naszej pięknej ulicy Piotrkowskiej. Kto jest z Łodzi, to na pewno zna tą ulicę. Zresztą to jest bardzo, bardzo znane miejsce. Ja, mimo iż mieszkam obok Łodzi, a pracuję w Łodzi, to bywam tam może raz do roku, także sama jestem bardzo ciekawa, jak ona się zmieniła, jakie nowe miejsca powstały, ale jest to przerażające, słuchajcie, bo jeszcze parę lat temu na Piotrkowskiej bywałam co najmniej raz w tygodniu i byłam bardzo dobrze rozeznana. I nie sądziłam, że kiedyś nastaną czasy, gdzie no, nie będę wiedziała, co się dzieje na Piotrkowskiej, jakie to nowe lokale powstały, a tylko na TikToku śmiga mi Śmigają mi, wiecie, nowe miejscówki, tak? Ludzie robią recenzje miejsc, o których ja nawet nie miałam pojęcia, że powstają, ale to się chyba po prostu nazywa starość, <laughs> dorosłość. No niestety, niedługo Zuzanka będzie mi opowiadać, co się działo na Piotrkowskiej, bo Piotrkowska to była niegdyś no, taka ulica bardzo imprezowa. Wszystkie dyskoteki się znajdowały na ulicy Piotrkowskiej. Teraz ten clubbing chyba już upada. Jak już tam po prostu bywam raz na jakiś czas, no to słuchajcie, o godzinie pierwszej to na Piotrkowskiej są pustki, a kiedyś o tej godzinie to ulica tętniła życiem. Chociaż teraz w sezonie letnim może być inaczej, tego to nie wiem. Ale no wszystko się zmienia, tak? Życie to jest jedna wielka zmienna. Teraz bardziej delektuję się <laughs> zaciszem domowym i Netflixem, jak mam czas. Bożeż ty mój drogi. No ale jutro jedziemy na tą Piotrkowską, robimy sobie wypad z moją przyjaciółką i we trzy jedziemy na lody albo zobaczymy po prostu. Odbywa się w piątek również premiera Smurfów, a że jesteśmy wielkimi fankami Smurfów, no to też na pewno na tą premierę sobie pójdziemy. I właśnie po niej pojedziemy na działeczkę do rodziców. Czy ja coś jeszcze miałam w planach w tym tygodniu? No i Hopalupa. Hopalupa to jest taka duża sala zabaw generalnie w Łodzi. Bardzo fajna, podzielona na trzy strefy, ale chyba Wy już widzieliście, jak my tam byłyśmy. Generalnie Zuzia bardzo lubi to miejsce, a kiedy ona się otwierała, to ja po prostu wykupiłam taki większy karnet i wtedy kwota, którą wpłaciłam na tą kartę, jakby się podwajała. Także my jeszcze mamy w zanadrzu chyba jedno albo dwa wyjścia, no i może je po prostu wykorzystamy, jak już będziemy. Także widzicie, wszystko jest generalnie tak na wariackich papierach, bo Anka idzie spać, tu ja jeszcze pracuję. Życie, no po prostu życie, no co ja mam wam powiedzieć? Myślę, że nie tylko ja tak mam, u was pewnie też może wyglądać to podobnie. No niestety, ale wszystko w dzisiejszych czasach kosztuje, wymagania są coraz większe. Dawno do was nie gadałam, <laughs> także skaczę z tematu na temat. Słuchajcie, wczoraj zadzwonił mój tata i powiedział, że podjedzie do nas na kawkę, bo będzie u stomatologa i zajmie się Zuzią, no po prostu będzie. A ja mówię, no dobra, no to pomyślałam, że skoro mój tata lubi ciasto, to podjedziemy z Zuzią do cukierni Sowa. To jest taka, nie wiem, czy tylko w łódzkim, Może to jest większa sieciówka, natomiast w Łodzi to jest po prostu sieć takich cukierni. No, tania ona nie jest, natomiast mają całkiem spoko wypieki. Wątpię, one by były naturalne, natomiast no wiecie, no to jest takie miejsce, gdzie na przykład zabrałabym moją mamę na ciacho. To jest tego typu cukiernia. Zuzanka zażyczyła sobie babeczkę taką budyniową z owocami. Swoją drogą nie było tam nawet jednego sezonowego owoca. Był chyba banan, pomarańcza i winogrono. Gdzie my teraz mamy sezon na przykład maliny czy borówki. No i słuchajcie, kupiłam taki malutki, naprawdę, wierzcie mi, mały kawałek ciasta z galaretką, malinami, biszkoptem czekoladowym i jakimś kremem. Może tam były 4 porcje, może 3, zależy kto jakby ukroił. W jednym bądź razie na dzisiaj już tego ciasta nie ma. I pani powiedziała mi przy kasie, kiedy przyszło do zapłaty, 66 zł. I <laughs> ja prawie upadłam, słuchajcie. Miałam przed sobą kawałek ciasta, jedną babeczkę i za to wyszło 66 zł. No gdybym wiedziała, to bym sama zrobiła najprostsze ciasto. No ale szczerze mówiąc, ja nie spodziewałam się takiej ceny. No fakt, za często nie kupuję gotowych ciast, bo zazwyczaj robię je sama. No ale wiecie, tak, my w poniedziałek wyjeżdżamy, więc chcę opróżniać lodówkę, żeby no, zejść jak najmocniej się da z tego, co jest. Jak upiekę duże ciasto, no to umówmy się, pewnie będę je żarła przez 3 dni, a tego nie chcę. Więc pomyślałam, że po prostu kupię mały kawałek, no i sobie zjemy do kawki. No i zjedliśmy sobie do kawki. No w tej samej cenie to pewnie byśmy ją to ciasto zjedli w jakiejś cukierni takiej na miejscu. Nie wiem, kiedy te ceny tak generalnie zagalopowały, ale dobrze, ja już nie zanucam, pojedziecie z nami do Ikei. Ciekawe, słuchajcie, czy wyjdę tylko z obieraczką. Ja mam pewne podejrzenia, bo znam siebie. Zresztą ciekawa jestem, czy znacie osobę, która weszła do Ikei tylko z tym, po co przyszła. No ja taką osobą nie jestem. Kocham Ikeę. Ale w planach jest kupno tylko i wyłącznie obieraczki, bo ja faktycznie bez niej nie umiem żyć, a przerobiłam już ich wiele i to jest taka moja ukochana. I Zuzia zje Klopsiki, bo to są jej ukochane znowuż klopsiki. Swojego czasu, jak one jeszcze były takie, no powiedzmy ok cenowo, to kupowałam w zamrażarkach gotowe klopsiki i zawsze na awaryjny obiad one były, bo one faktycznie były bardzo smaczne. No ale w tej chwili po prostu cena tak wywaliła do góry za te klopsiki, że ja w tej cenie to mam po prostu górę jedzenia. Także bez przesady. Zresztą sama też bym mogła zrobić klopsiki i je po prostu zamrozić, no bo to chyba nic trudnego, słuchajcie. Lecimy, Zuziu?
Nie wiem.
Nie wiesz. Lecimy, lecimy, lecimy.
Ciemno obiad, ciemno obiad.
Dojechałyśmy. <laughs> Idziemy najpierw jeść, bo Zuzia już milczała w drodze do sklepu, a to jest oznaka, że jest głodna. Jesteśmy identyczne generalnie. Polak głodny, Polak zły. Let's go, co? O, sowa, o której wam mówiłam. Tutaj, córeczko, tutaj. Patrzcie, kto jak ja. Mama, porcja dla dzieci. Zuzia, porcja dla dorosłych. Kto pamięta ten fotel? Kupiony do karmienia Zuzi. Niestety z nowym mieszkaniem został sprzedany, ale mam sentyment do tego fotela.
Mamo, to jest dziadka.
<laughs> Dziadka fotel?
Tak, z takiego samego materiału.
Patrzcie na tego słodziaka, no do adopcji. Do adopcji. Nie? No i patrzcie, pusto.
A możesz tam kupić.
No chyba muszę tą kupić. Tak, ja ją wezmę. Lepsza taka niż żadna. Ale to trzeba mieć pecha, no wszystko inne jest. Próbowania. Pół godziny po klopsikach. Tak. Zuzię lepiej ubierać niż żywić, moi drodzy. I jak? Kochani, my już w domku. Albo dopiero, ponieważ zakupy nas totalnie wciągnęły. Ale chcemy Wam się przyznać do naszych zakupów i pochwalić się. Nie?
Mhm. Zuzanka prawie odleciała w aucie. Mówi, mamo, ja chyba nie dam rady dojechać. Natomiast, słuchajcie, są niesamowite wyprzedaże w H&M-ie na dziale dziecięcym. Ja Wam pokażę, co my kupiłyśmy dla Zuzi i powiem Wam za ile. Generalnie padniecie. Był bardzo duży wybór w Łodzi w porcie właśnie dla takich dziewczynek w wieku Zuzi. No i no, ciuchy generalnie za śmieszną kasę, także polecam Wam zajrzeć, bo na stronie nie ma tak dobrych cen. Ale zacznijmy od Ikei. Słuchajcie.
A gdzie moje oczy? Na jakim jestem Moje oczy.
Co? To również zakup z wyprzedaży, z H&M-u. Tak? Tak. Zuzia wybrała sobie okulary. Słuchajcie, jeżeli... No dobra. Nie chciałam od tego zaczynać, ale to jest listwa przypodłogowa, samoprzylepna, z czujnikiem ruchu. To znaczy nie wiem, czy samoprzylepna w sumie. Zakładam, że tak, mam nadzieję, że tak. Z czujnikiem ruchu, ponieważ u nas w przedpokoju jest ciemno. A Zuzanka zobowiązała się dzisiaj, że będzie spała u siebie w pokoju. Nie? I jak będzie szła do mnie w nocy albo do toalety, to chciałam... Poczekaj, czekaj. Trzeba opisać wszystko, nie? To chciałam, aby się zapalała. Koszt to chyba 59 zł, coś koło tego. Poczekaj, mała. Słuchajcie, tip na podróże autem to są torby z Ikei z suwakiem. Proszę, nie dziękujcie. To zmieni generalnie wasze pakowanie na wakacje. Są bardzo pojemne, zajmują <laughs> Co? Zajmują mało miejsca, możecie ustawiać jedna na drugą. Słuchajcie, generalnie bajer niesamowity. Ja oczywiście wyłapałam ten trik parę lat temu bodajże na Instagramie i słuchajcie, jak jadę gdzieś w Polskę, to ja pakuję się w te torby. Oczywiście, no jak jadę do hotelu pięciogwiazdkowego, no to nie czarujmy, ale nie jadę z torbami ikejowskimi, ale tak jak teraz, tydzień spędzamy w hotelu pięciogwiazdkowym i tam pakuję walizki. Ukrywam prawdę o sobie, a później na tydzień jedziemy do normalnej kwatery i już będę pakować się w torby ikejowskie. Tylko pamiętajcie, żeby miały suwak. Słucham.
No to nie nosem tym.
No przepraszam, przecież niechcący, nie?
No, pamiętaj o tych kosteczkach.
W kosteczkach. Zuzanka... <laughs> Znowuż cię pyrkłam. Zuzanka wybrała nowe serwetki do domciu. O, poczekaj, uważaj, żebyś nie kikła. Oj, słuchajcie.
Tylko proud. Tylko.
Zuzia zakochała się w pościeli z dinozaurami, także zaraz po nagrywkach idziemy zmieniać pościel. Znaczy jeszcze muszę zmywarkę naprawić, ale idziemy zmienić pościel i Zuzanka będzie spała sama. Tak? Parasolka, ponieważ wyobraźcie sobie, że nie mamy parasolki, ja nie mam parasolki, a jedziemy nad Polskie Morze na wakacje, także zapewne się przyda.
Wow!
Butelka, którą ja bardzo lubię na koktajle do pracy. No i słuchajcie, ja Wam nagrałam, że generalnie mojej obieraczki nie było, nie? To jest nie do wiary generalnie, więc aby jakaś była, to taka najzwyklejsza z Ikei i lecimy po rzeczy Zuzanki. Co? A gdzie masz te okulary? A, tutaj. No to Zuzanka zdjęła okulary i chcę Wam pokazać, jak pani pięknie zapakowała. Okulary, oczywiście one na pewno nie mają żadnego filtra, ale wyglądają stylowo i kosztowały chyba 14 zł. I są czarne, prawda? Weszłyśmy do Zary. Ja kupiłam sobie tylko jedną kamizelkę. Natomiast ja już Wam mówiłam, że jestem freakiem, jeżeli chodzi o zapachy. I chciałam kupić jeden, który pachnie generalnie jak arbuz. Jeżeli uwielbiacie zapach arbuza, to to są perfumy dla Was na dziale dziecięcym. Watermelon i sherry. I powiem Wam, że pachną obłędnie. Ja to podkapiłam z YouTube'a. Generalnie no, rewelacyjne są. A tutaj Zuzanka sobie wybrała jakiś z Hello Kitty.
Znam, co to jest Hello Kitty.
Co?
Wiem, co to jest Hello Kitty.
Wiesz? Ja w sumie to nie wiem. Matko, one takie małe?
No.
Ile one mają pojemności? 5 dych kosztowały.
No, będę.
50.
Ale ładna tu jest. Ty ładna.
Tak. Próbowałam Zuzię namówić na perfumy z wyprzedaży, ale powiedziała: mamo, ja wiem, co mi się podoba. No także Także okej.
Te najładniej pachniały. Najładniej.
Dobra, słuchajcie, pokażę Wam ciuszki, które kupiłam dla Zuzi. Generalnie z myślą o szkole i jesieni, także one trochę będą większe. No ale generalnie ciuchy na lato to Zuzanka, słuchajcie, ma. Bluzka. Taki, słuchajcie, basic. Za 12 zł.
Moja ulubiona postać to... Może nie ulubiona.
Z Garfieldem, tak?
Moja ulubiona postać to Sonic.
Słuchajcie, bluzka z Garfieldem za 14 zł.
Ue. O, tutaj.
Poczekaj, kochanie. Trzeba tak. I nie do góry nogami. Z długim rękawkiem, bluzeczka 5 zł. Poczekajcie, bo my wszystko przymierzałyśmy, to znaczy Zuzia wszystko przymierzała. Sama zaproponowała, bo ja nie śmiałam jej nawet o to prosić. Ale mówi, mamo, chcę zobaczyć, czy ładnie wyglądam. No i to jest oczywiste. Także przymierzała Zuzanka wszystko. Więc muszę tutaj trochę się pobawić. Sukienka, słuchajcie, za 24 zł. No idealna będzie na jesień do szkoły. Sweter, który jest de facto za duży, ale słuchajcie, kosztował 12 zł, także ja po prostu kupiłam go na zaś. Zobaczcie, tu ma takie ładne guziczki, świetne jest. Za 12 zł sama bym go generalnie kupiła dla siebie, gdyby był większy rozmiar, ale to był jeden, jedyny. Sukienka taka sportowa, do szkoły idealna, Zuzi się bardzo podobała. Za 12 zł. O, 12 zł za taką sukienkę, to ja na Vinted nawet w tej cenie nie. Poczekaj, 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 córusiu. Trzeba przewinąć na drugą stronę.
No dobra, ale ja już to zrobię. Ja już to zrobię.
Poczekaj. Coś, co nam bardzo mocno zawyżyło.
O, proszę. Koszulka. Nie, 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 nie.
Koszulka z misią. Piękna, naprawdę bardzo ładna. I słuchajcie, za całe 20 zł. No, ogólnie droższa sprawa, jeżeli chodzi o wyprzedaże, ale bardzo ładna. Coś to nam zawyżyło sumę zakupów, ale Zuzi się bardzo spodobały te dżinsy. Dżinsy z Hello Kitty. No to już nowa kolekcja, także 124 zł, no ale Zuzi się bardzo spodobały, także po prostu kupiłyśmy je. I do tego wzięłyśmy też komplet z nowej kolekcji Hello Kitty. Getry. I do tego, słuchajcie, jest taki... Gdzie on jest? T-shirt. Weźmiemy go chyba na wakacje, nie? I to kosztowało 8 dyszek, także tutaj są no, dwie takie droższe rzeczy, które mocno nam zawyżyły kwotę przy kasie. No ale reszta, słuchajcie, to naprawdę bluzeczka na długi rękaw ze skrzydłami 12 zł. Bluzeczka sweterkowa polo. Zobaczcie, jak ma ładnie zakończone rękawki. Bardzo ładna. Za 20 zł. Sukienka na Sylwestra, ponieważ Zuzanka w tym roku spędza ze mną Sylwestra. No i słuchajcie, kupiłyśmy już sukieneczkę za 30 zł. Bardzo ładna sukienka. Myślę, że nawet na święta ją można założyć. Co ty na to?
Nie, bo jest czarna przecież.
Tak, no tak, my zawsze czerwone, nie? Bluzeczka, która bardzo się podobała Zuzance. Zobaczcie, wszystko praktycznie ma długi rękaw, ponieważ zależało mi, by te ciuchy już były do szkoły i na jesień. Za 5 zł. Co? Co się stało? Coś się stało?
No, palec
<laughs>
to mi bolało.
I taki komplet, słuchajcie, bluzka z sukienką, również do szkoły. Co tam mysza? Zmęczona, nie? Za 3 dyszki. I kostium do szkoły, ponieważ Zuzanka ma basen obowiązkowy, za 20 zł. Także proszę Was bardzo, kupiłyśmy... To już moje. To już moje! <laughs> Pokazuj. A tutaj ja się skusiłam na coś, o czym dawno myślałam i nie mam nic takiego w swojej szafie. Kamizelka jeansowa z Zary. Za 4 dyszki, nie, 49 chyba. Co, przymierzymy?
Jak prawdziwa kowbojka.
<laughs> Nie, no spoko, no tego jakiś spoko.
Co? Co? No także widzicie, naprawdę Wam polecam zajrzeć do H&M-u, zwłaszcza jeżeli chodzi o ciuszki dla dzieci, bo bluzka za 5 zł to nawet na Vinted generalnie nie upolujecie. Zuzanka chyba bardzo zadowolona z zakupów, co?
Tak.
Tak. Ale pachniesz, wypsikałaś się. My zbieramy się, bo ja muszę naprawić zmywarkę.
Gdzie się zbieramy?
No muszę naprawić zmywarkę, bo trochę nas zalało. Zapchała się generalnie, ale to już jest generalnie dłuższa historia.
Cała podłoga.
No trochę się działo, nie? Ale to jest poświęcenie, bo ja tylko zebrałam wodę z podłogi i ja mówię, chodź Zuzia, nagramy, póki jest słońce, nie?
Ja to też znam.
I ja dopiero się za to tak naprawdę wezmę. Ale no i idziemy ścielić łóżeczko.
A najpierw zmywarka?
Ty, a gdzie są te baterie?
Gdzie jest ta torba Ikea?
Tutaj jest IKEA. Kupiłam też baterie, słuchajcie, do tej lampki.
No mam.
Masz?
No mam, no.
Uff. I generalnie mam pecha z nimi, bo najpierw o nich zapomniałam i drugi raz skanowałam, a teraz nie wyjęłam ich z torby.
Wiecie.
No i co, żegnamy się, nie? Zuzusiu, mysza, zaraz znowuż sobie palca przytniesz. Pa! Do zobaczenia.